Witaj. Dzisiaj zaczniemy sobie od pozycji dziecka. Wyciągnij ręce do przodu, połóż głowę na macie i przez chwilę zrelaksuj się. Postaraj się oddychać równomiernie i głęboko. I przechodzimy sobie do pozycji tabletop. Wyciągnij prawą nogę do tyłu i z powrotem zbierz do centrum. Jeszcze kilka razy. Postaraj się ciągnąć stopą mocno w tył. I druga noga. I tył, i wróć. I tył, i wróć. I tył, i wróć. Pamiętaj o prostych plecach, cały czas trzymaj centrum ciała. I na przemian prawa noga, lewa ręka. Wyprostuj i zbierz do centrum. Wyprostuj, zbierz do centrum. Wyprostuj, zbierz do centrum. Wyprostuj, zbierz. I zmieniamy stronę. Druga noga. I wyprostuj i zbierz. Wyprostuj i zbierz. Wyprostuj i zbierz. Wyprostuj i zbierz. Wyprostuj, zbierz i rozluźnij, wyciągnij do przodu pośladki na matę. Przejdź do pozycji tabletop i kocie grzbiety. Idę do góry i dół. Do góry i dół. Powolutku postaraj się użyć całego kręgosłupu od odcinka szyjnego do samej kości ogonowej. Nie zapomnij oddychać. Jeszcze kilka razy.
Zostań w pozycji, przytrzymaj chwilę, odpychaj się mocno rękami od podłogi. I siadamy na macie. Proste plecy, złap rękoma za kolana i wypchnij odcinek lędźwiowy jak najdalej do tyłu. Idziesz tył i wracasz do góry. I tył i góra. Postaraj się nie używać odcinka piersiowego do tego ćwiczenia, tylko twoje dolne plecy pracują. Rozluźnij i ugnij prawą nogę, lewa noga prosta i skręt, popatrz za siebie. I jeśli możesz, złap lewą ręką za stopę, jeśli nie, to może być kolano albo udko. I wyprostuj mocno kręgosłup, wyciągnij klatkę piersiową w przód. Jeśli możesz, ugnij lewą rękę, dotknij łokciem do kolana. Wyciągnij prawą rękę do góry i jeśli możesz, daj ją na plecy, poszukaj lewej pachwiny. Wyprostuj do góry. I z wydechem, jeśli możesz, złap za stopę i odkręć klatkę mocniej do sufitu. Z kolejnym wydechem idź mocno do nogi. Skłon. Powoli wyjdź z pozycji i prawa ręka na lewe udko i patrzymy w lewą stronę. Postaraj się wyprostować maksymalnie plecy.
I powoli wyprostuj obie nogi i zmieniamy. Ugnij lewą nogę, wyprostuj prawą. I skręć, popatrz w lewo. Weź głęboki wdech i z wydechem. Oprzyj prawą rękę na stopie albo na kolanie i wypchnij klatkę mocno do przodu. Lewa ręka mocno w dal. I jeśli możesz, połóż rękę na plecach. Spróbuj znaleźć prawą pachwinę. Możesz też dotknąć do stopy. Wyprostuj lewą rękę. I jeśli chcesz, idź dalej. Odkręć klatkę mocniej do sufitu i przejdź do skłonu. Rozluźnij głowę, kark, wyciągnij do przodu. Powoli wstajemy, opieramy lewą rękę na udku i skręcamy w prawą stronę. Wyprostuj obie nogi, weź głęboki wdech i z wydechem rozluźnij się. Wyciągnij do przodu.
I powolutku kładziemy się na macie. Przyciągnij prawe kolano do klatki. Połóż na lewej nodze i przyciągnij mocno do przodu. Wyprostuj lewą nogę, jeśli możesz. Przyciągnij mocniej do klatki piersiowej. I powoli rozluźnij, zmień nogę. Przyciągnij lewą nogę do klatki i połóż na prawym kolanie. Przyciągnij mocniej do przodu. I jeśli możesz, wyprostuj prawą nogę. Możesz złapać rękoma trochę wyżej. I powoli wychodzimy z pozycji. Lewa noga na prawą i zwrot na prawą stronę. Postaraj się zostawić lewy bark na podłodze. Spójrz w lewo. I powoli wróć, zamień nogi i przełóż na lewą stronę. Teraz prawy bark zostaje przy podłodze i patrzysz w prawą stronę.
I powoli wyjdź z pozycji, wyciągnij prawą nogę, połóż na nią lewą i dopchnij prawe biodro do podłogi. Zrób z ciała rogalika. Powoli wyjdź z pozycji. I teraz wyprostuj prawą nogę, daj ją lekko do skosu, na nią połóż lewą, postaraj się wyprostować obie nogi i teraz docisnąć cały lewy bok do podłogi. Skręcasz rękoma w prawą stronę. I powolutku przyciągnij nogi do klatki, ugnij kolana i postaraj się złapać za stopy, pokołysać na jedną, na drugą stronę. Pozycja szczęśliwego dziecka. I powoli wstajemy. Usiądź w wygodnej pozycji. Weź głęboki wdech. I podziękuj sobie za ten czas na macie. Dzięki, do zobaczenia.